Porucznik Sarah Chen weszła do mesy bazy marynarki w San Diego z wysoko uniesioną brodą, mimo że w żołądku czuła narastający supeł. W wieku dwudziestu sześciu lat była jedną z najmłodszych oficerów na bazie, a jej drobna postura często sprawiała, że ludzie nie doceniali jej zdolności. Tego dnia nie było inaczej. Wzięła tacę i przeszła przez linię wydawania posiłków. W mesie huczało od rozmów setek marynarzy i oficerów, którzy przyszli na kolację. Sara zawsze wolała jeść sama, znajdując cichy kąt, gdzie mogła przejrzeć raporty z misji albo po prostu cieszyć się chwilą spokoju. Ale tego wieczoru czuła, że jest inaczej. Czuła na sobie spojrzenia, gdy szła do wolnego stołu i siadała z kurczakiem i ryżem. Cień padł na jej stół. Sara podniosła wzrok i zobaczyła starszego podoficera Jake'a Morrisona, który górował nad nią. Morrison był komandosem SEAL zbudowanym jak linebacker, z ramionami pokrytymi tatuażami opowiadającymi historie z misji na całym świecie. Jego reputacja wyprzedzała go wszędzie na bazie. No proszę, proszę, powiedział z uśmieszkiem, na tyle głośno, że słychać go było przy sąsiednich stołach. Mały porucznik bawi się z dużymi chłopcami. Sara jadła dalej, nie reagując. Miała już do czynienia z takimi jak Morrison. Widzieli jej stopień i zakładali, że dostała go dzięki protekcji albo szczęściu, a nie latom ciężkiej pracy i poświęcenia. Morrison bez zaproszenia wyciągnął krzesło i usiadł. Jego potężna sylwetka sprawiła, że metalowe krzesło zaskrzypiało. Wie pani, porucznik, zastanawiałem się nad jedną rzeczą. Ciągnął tonem ociekającym pogardą. Jak ktoś taki jak pani zdobywa te błyszczące belki na kołnierzu? Rozmowy przy sąsiednich stołach zaczęły cichnąć, gdy ludzie wyczuli narastające napięcie. Sara w końcu podniosła wzrok z nad talerza. Jej ciemne oczy spotkały się z wyzywającym spojrzeniem Morrisona. Czy w czymś mogę pomóc, starszy podoficerze Morrison? O, zna moje nazwisko. Morrison roześmiał się, rozglądając się po rosnącej publiczności. Jestem zaszczycony, ale nie odpowiedziała pani na pytanie, ma'am. Ostatnie słowo wypowiedział z kpiną. Tam, skąd pochodzę, szacunek się zdobywa. Nie dostaję razem z ładnym dyplomem. Sara ostrożnie odłożyła widelec. Ukończyła Akademię Marynarki z pierwszą lokatą i przez ostatnie cztery lata udowadniała swoją wartość na różnych przydziałach. Wiedziała jednak, że tłumaczenie swoich kwalifikacji tylko nakarmiłoby grę Morrisona. Tam, skąd pani pochodzi, powiedziała cicho Sara, ludzie pewnie nauczyli się nie kwestionować przełożonych bez dobrego powodu. Uśmiech Morrisona się poszerzył.
O, mam mnóstwo dobrych powodów, porucznik. Niektórzy z nas czołgali się w błocie i unikali kul, podczas gdy inni siedzieli w wygodnych salach i uczyli się teorii. Mesa zrobiła się zauważalnie cichsza. Nawet personel kuchenny przestał brzękać naczyniami, żeby słuchać. Wie pani, jaki jest pani problem? Kontynuował Morrison, odchylając się na krześle. Nigdy pani nie była naprawdę przetestowana. Nigdy nie musiała pani udowodnić siebie, gdy naprawdę się liczyło. Te belki na mundurze to tylko ozdoba, dopóki nie zarobi się ich w terenie. Sara pozostała spokojna, choć w środku czuła przyspieszone tętno. Nie ze strachu czy onieśmielenia, lecz z zupełnie innego powodu. Morrison nie miał pojęcia, w co właśnie wszedł. Testowanie jest ważne, zgodziła się Sara, głosem opanowanym. Proszę mi powiedzieć, starszy podoficerze Morrison, jak według pana ktoś zdobywa prawo do noszenia tych belek? Prawdziwe doświadczenie bojowe, odparł natychmiast Morrison. Prowadzenie ludzi w prawdziwych walkach, a nie tylko czytanie o taktyce w podręcznikach. Podejmowanie decyzji o życiu i śmierci, gdy kule świszczą, a drużyna na tobie polega. Kilku silów przy sąsiednich stołach pokiwało głowami, rozkoszując się publicznym wyzwaniem, jakie ich kolega rzucił młodej oficer. Ciekawa perspektywa, powiedziała Sara, popijając wodę. I uważa pan, że tylko doświadczenie bojowe może naprawdę przetestować zdolności dowódcze? Jasne, że tak, odparł Morrison. Pewność siebie rosła mu wraz z poparciem kolegów. Każdy może dobrze wyglądać na papierze albo na ćwiczeniach, ale gdy twoje życie wisi na włosku, wtedy wychodzi, z czego naprawdę jesteś zrobiony. Sara pokiwała głową, jakby poważnie rozważała jego słowa. Czyli gdyby ktoś w tym pomieszczeniu miał więcej misji bojowych niż pan, więcej udanych operacji, więcej czasu spędzonego w prawdziwej strzelaninie, szanowałby pan jego stopień? Gdyby potrafił to udowodnić, Morrison wzruszył ramionami, ale patrząc na panią, kochanie, obstawiam, że najniebezpieczniejszym przydziałem pani kariery było biurko w Pentagonie. Obraza zawisła w powietrzu jak wyzwanie. Kilka osób w mesie skrzywiło się, wiedząc, że Morrison właśnie przekroczył granicę, za którą grozi poważna kara. Zwrócenie się kochanie do przełożonej to już brak szacunku, ale ton pogardy pogorszył sprawę. Sara powoli wstała. Przy sto sześćdziesiąt dwa centymetrów ledwo sięgała Morrisonowi do ramienia, ale coś w jej postawie sprawiło, że wielki SEAL nieświadomie się wyprostował. To ciekawe założenie, powiedziała Sara, jej głos rozbrzmiał wyraźnie w całkowicie już cichej mesie. Proszę mi powiedzieć, ile pan odbył tur bojowych? Morrison z dumą wypiął pierś. Cztery.
Irak, Afganistan i kilka miejsc, o których nie mogę mówić. Operacje niejawne, które pewnie przyprawiłyby panią o koszmary, porucznik. Cztery tury, powtórzyła Sara z uznaniem. To godne szacunku. A ile udanych misji pan zaliczył? Więcej niż mogę zliczyć. Ale każda z nich z najlepszymi wojownikami świata. Z Sealami, którzy swoje miejsce zdobyli krwią, potem i determinacją. Sara po raz pierwszy się uśmiechnęła od momentu, gdy Morrison podszedł do jej stołu. To nie był przyjazny uśmiech. Raczej taki, jaki ma arcymistrz szachowy, gdy przeciwnik właśnie popełnił śmiertelny błąd. Krew, pot i determinacja, powtórzyła powoli. To ważne cechy u każdego wojownika. Morrison wyczuł, że coś się zmieniło w rozmowie, ale nie potrafił tego nazwać. Młoda porucznik nagle wydawała się inna, pewniejsza siebie, jakby od dawna czekała na tę chwilę. Wie pan co, starszy podoficerze Morrison? Powiedziała Sara. Jej głos nabrał nowego, budzącego respekt tonu, od którego kilku doświadczonych marynarzy przy sąsiednich stołach wyprostowało się jak struna. Chyba ma pan rację, że walka jest ostatecznym testem. Morrison wyszczerzył zęby, myśląc, że wygrał spór. Nareszcie trochę szczerości od oficera. Ale jestem ciekawa, ciągnęła Sara, ignorując jego uwagę. Jakby pan zareagował, gdyby się okazało, że ktoś w tym pomieszczeniu ma więcej tur bojowych niż pan? Więcej udanych misji? Więcej czasu w prawdziwym ogniu? Morrison roześmiał się głośno. W tym pomieszczeniu? Proszę pani, gwarantuję, że nikt tu nie widział więcej akcji niż ja i moi koledzy. Jesteśmy Sealami. Jesteśmy ostrzem włóczni. W mesie zrobiło się tak cicho, że słychać było brzęczenie jarzeniówek. Sara powoli rozejrzała się po sali. Jej spojrzenie objęło twarze marynarzy, oficerów i silów, którzy wszyscy czekali, dokąd zaprowadzi to starcie. To bardzo śmiała deklaracja, powiedziała w końcu. Bardzo śmiała. Coś w jej tonie sprawiło, że pewna siebie mina Morrisona lekko zwiędła. Po raz pierwszy od momentu, gdy usiadł, poczuł, że być może popełnił błąd w ocenie, ale duma nie pozwoliła mu się wycofać. Nie przy kolegach i połowie personelu bazy. To nieśmiałość, jeśli to prawda, powiedział, choć w głosie zabrakło mu wcześniejszej pewności. Sara wzięła tacę, posiłek prawie nietknięty, i przygotowała się do odejścia. Zanim jednak odeszła, odwróciła się do Morrisona po raz ostatni. Starszy podoficerze Morrison, powiedziała głosem, w którym brzmiała niepodważalna władza osoby przyzwyczajonej do dowodzenia. Chyba zaraz pan się dowie czegoś bardzo ważnego na temat robienia założeń. Odchodząc i zostawiając Morrisona samego przy stole pod setkami spojrzeń, SEAL nie mógł się pozbyć wrażenia, że właśnie popełnił największy błąd swojej kariery wojskowej. Nie miał jeszcze pojęcia, jak bardzo miał rację. Następnego ranka Morrison nie mógł przestać myśleć o dziwnym spotkaniu w mesie. Coś w ostatnich słowach porucznik Chen nie dawało mu spokoju przez całą noc. Próbował to zepchnąć na bok podczas porannej rutyny, ale natrętne uczucie nie odpuszczało. Podczas porannego briefingu dowódca jego zespołu SEAL, starszy szef podoficerów, zauważył ją przy grupie oficerów wywiadu. Studiowała schematy budynku. Miała na sobie zwykły mundur polowy, B D U i Morrison musiał przyznać, że wyglądała w nim bardziej na swoim miejscu. Składy zespołów wiszą na tablicy, ogłosił Rodriguez. Sprawdźcie numer i zgłoście się do wyznaczonego sektora. Morrison znalazł swoje nazwisko w zespole trzecim. Razem z dwoma innymi SEALami, kilkoma specjalistami wywiadu i oficerami, których nie znał. Idąc do miejsca zbiórki, ze zdumieniem zobaczył, że w tę samą stronę idzie porucznik Chen. Wygląda na to, że pracujemy razem, starszy podoficerze Morrison, powiedziała uprzejmie, jakby wczorajszej konfrontacji nigdy nie było. Morrison chrząknął tylko, zdecydowany nie pozwolić, by młodsza oficer podważyła jego autorytet przy kolegach. Był pewien, że gdy ćwiczenie się zacznie, Chen szybko okaże się osobą nie na miejscu. Dowódcą ich grupy był komandor Williams, oficer logistyki, którego Morrison słabo znał. Williams zebrał zespół i zaczął tłumaczyć parametry misji. Mamy sytuację z zakładnikami w budynku numer siedem, wyjaśnił, wskazując makietę miejską przygotowaną do treningu. Wywiad wskazuje czterech uzbrojonych napastników i sześciu cywilów. Nasze zadanie to zebranie informacji, zaplanowanie podejścia i skuteczne uwolnienie. Morrison natychmiast wystąpił naprzód. Panie komandorze, mój zespół powinien i ja powinniśmy iść na szpicy. Mamy największe doświadczenie w tego typu operacjach. Williams pokiwał głową. Zgoda, ale to operacja wspólna. Musimy wykorzystać wiedzę wszystkich. Porucznik Chen, co wywiad może nam powiedzieć o sytuacji? Morrison spodziewał się, że Chen będzie się jąkać i powtarzać ogólniki z podręcznika. Zamiast tego podeszła do tablicy taktycznej z pewnością siebie i zaczęła przedstawiać sytuację z precyzją, która go zaskoczyła. Na podstawie raportów rozpoznawczych napastnicy zajmują pozycje tu, tu i tu, mówiła, zaznaczając punkty na schemacie budynku. Mają krzyżowe pola ostrzału, główne wejścia. Jest jednak martwy punkt przy północno-wschodnim rogu, który może umożliwić dostęp do systemu wentylacyjnego.
Morrison zmarszczył brwi. Jej ocena była naprawdę dobra, bardziej szczegółowa niż się spodziewał po kimś, kogo uważał za biurowego oficera. Napastnicy używają standardowej broni lekkiej, ciągnęła Chen, ale należy założyć, że mają dodatkowe uzbrojenie i prawdopodobnie ładunki wybuchowe. Budynek jest z betonu i stali, co ogranicza możliwości wyważenia ścian, ale daje dobrą osłonę wewnątrz. W miarę trwania planowania Morrison był coraz bardziej zdziwiony wkład Chen. Zadawała inteligentne pytania o punkty wejścia. Dyskutowała o podejściach taktycznych z wiedzą wynikającą z doświadczenia, a nie z książek. I proponowała modyfikacje standardowych procedur SEAL, które miały sens. Gdy przyszło do przydzielania ról, Morrison był pewien, że dostanie dowodzenie szturmem. Zamiast tego komandor Williams wszystkich zaskoczył. Porucznik Chen, pani koordynuje całą operację. Morrison, pan i pański zespół zajmujecie się samym wejściem i uwolnieniem. Chen będzie kierować ruchami na podstawie bieżącego wywiadu. Morrison otworzył usta ze zdumienia. Panie komandorze, z całym szacunkiem, czy to nie najbardziej doświadczeni w walce powinni dowodzić operacją taktyczną? Williams spojrzał na niego poważnie. Morrison, porucznik Chen została specjalnie wybrana do tego ćwiczenia ze względu na swoje unikalne kwalifikacje. Sugeruję zaufać łańcuchowi dowodzenia. Gdy zajmowali pozycję wokół budynku numer siedem, Morrison nie mógł się pozbyć dezorientacji. Jakie unikalne kwalifikacje mogła mieć młoda oficer, żeby dowodzić doświadczonymi silami? Zaraz miał się dowiedzieć. Ćwiczenie rozpoczęło się od spokojnego, autorytatywnego głosu Chen w systemie łączności. Zespoły na pozycjach. Wywiad pokazuje ruch na drugim piętrze. Napastnicy zmieniają pozycję co dziesięć minut. Morrison z drużyną podeszli do wyznaczonego punktu wejścia, spodziewając się, że Chen będzie tylko przekazywać informacje od obserwatorów. Zamiast tego jej wskazówki były konkretne i użyteczne. Morrison, wstrzymać. Napastnik zbliża się do waszego punktu wejścia. Czekać na mój sygnał. Okej, minął. Macie trzydziestosekundowe okno. Morrison wykonał wejście perfekcyjnie, ale był zaskoczony trafnością informacji Chen. Wydawało się, że dokładnie wie, gdzie wszyscy są w budynku. Drugie piętro, trzecie pomieszczenie po lewej. Prowadziła go jej głos. Dwóch napastników. Jeden cywil. Ten przy oknie ma broń skierowaną na drzwi. Sugeruję podejście od wschodniej ściany. Poziom szczegółów był niezwykły.
Jakby miała oczy wewnątrz budynku. W miarę posuwania się przez budynek Chen nadal dostarczała precyzyjnych wskazówek. Gdy natknęli się na nieoczekiwaną przeszkodę, natychmiast podała alternatywne trasy. Gdy trzeba było koordynować z innymi zespołami, robiła to bezbłagalnie. Ostatnie pomieszczenie, Morrison, usłyszał na koniec. Trzech napastników, czterech cywilów. Ustawieni w trójkącie, każdy kryje inny kierunek podejścia. Poprowadzę was krok po kroku. To, co wydarzyło się potem, zostawiło Morrisona bez słów. Chen przeprowadziła ich przez skomplikowany manewr taktyczny, wymagający perfekcyjnego timingu i koordynacji. Dyrygowała każdym członkiem zespołu z precyzją sugerującą intymną znajomość taktyki małych jednostek. Rodriguez granat ogłuszający na mój znak. Morrison wejście z prawej. Davis osłona lewej flanki. Wykonać za trzy, dwa, jeden, znak. Ćwiczenie zakończyło się pełnym sukcesem. Wszyscy zakładnicy uratowani, wszyscy napastnicy zneutralizowani. Ale Morrison był bardziej zdezorientowany niż kiedykolwiek. Występ porucznik Chen był bezbłędny. Demonstrował wiedzę i umiejętności, które wydawały się niemożliwe u osoby, którą uważał za pozbawioną doświadczenia bojowego. Podczas podsumowania komandor Williams zwrócił się do grupy. Wybitna robota, wszyscy. Porucznik Chen, to było podręcznikowe dowodzenie taktyczne. Pani doświadczenie naprawdę się ujawniło. Morrison nie mógł się już powstrzymać. Panie komandorze, nie rozumiem. Skąd porucznik Chen ma tego rodzaju doświadczenie taktyczne? Williams spojrzał na niego ze zdziwieniem. Nie zna pan przeszłości, porucznik Chen? Zakładałem, że to typowa młodsza oficer, przyznał Morrison, nagle czując się nieswojo. Williams wymienił spojrzenia z Chen, która do tej pory milczała. Morrison, sugeruję, żeby pan zrobił małe rozeznanie, zanim będzie pan robił założenia na temat kolegów z służby. Po zakończeniu odprawy, gdy ludzie się rozchodzili, Morrison został z mnóstwem pytań i rosnącym podejrzeniem, że poważnie się pomylił w ocenie porucznik Chen, ale wciąż nie miał pojęcia, jak bardzo. Chen podeszła do niego, gdy pakował sprzęt. Dobra robota dzisiaj, Morrison. Pańska drużyna spisała się świetnie. Dziękuję, ma'am. Morrison przełknął dumę. Muszę zapytać, skąd pani umie tak koordynować operacje? Chen uśmiechnęła się tym samym tajemniczym uśmiechem, co w mesie poprzedniego wieczora. Doświadczenie, starszy podoficerze Morrison.
Tego rodzaju, które zdobywa się tylko w terenie. Gdy odeszła, Morrison został z jeszcze większą ilością pytań i rosnącym przeświadczeniem, że popełnił ogromny błąd, nie doceniając młodej porucznik. Cały wieczór Morrison spędził na researchu dotyczącym porucznik Sarah Chen. To, co odkrył, sprawiło, że krew zastygła mu w żyłach z zażenowania i żalu. Zaczął od zwykłej bazy danych personelu, spodziewając się standardowego rekordu oficerskiego. Zamiast tego znalazł coś, co bardziej przypominało wniosek o krzyż marynarki niż typową karierę oficera. Chen nie tylko ukończyła akademię z pierwszą lokatą. Natychmiast zgłosiła się na najniebezpieczniejszy przydział – wywiad na wysuniętej bazie operacyjnej w Afganistanie. Ale to był dopiero początek. Przez trzy lata była wpleciona w zespoły operacji specjalnych, dostarczając analiz wywiadu w czasie rzeczywistym w najgorętszych rejonach Afganistanu i Iraku. Nie siedziała za bezpiecznym biurkiem w dowództwie. Czołgała się w błocie i unikała kul razem z wojownikami, których Morrison najbardziej szanował. W jej rekordzie figurowało ponad czterdzieści misji bojowych. Nie jako obserwator czy koordynator z daleka, ale jako aktywny uczestnik, który dwukrotnie otrzymał wstęgę akcji bojowej. Była ranna w akcji i wracała do walki po każdym leczeniu. To, co naprawdę sprawiło, że Morrisonowi żołądek podszedł do gardła, to lista odznaczeń, brązowa gwiazda z literą V za odwagę w walce, purpurowe serce z okuciem, medal pochwalny marynarki z złotą gwiazdą. Lista ciągnęła się w nieskończoność. Każde odznaczenie odpowiadało, a mówiła płynnie czterema językami, miała zaawansowane stopnie z stosunków międzynarodowych i strategii wojskowej. Była osobiście pochwalona przez trzech dowódców teatrów działań. Odrzucała bezpieczniejsze przydziały i awanse, by pozostać w strefach walki, gdzie czuła, że może zrobić największą różnicę. Ostatnia ocena służbowa określała ją jako jednego z najzdolniejszych i najodważniejszych oficerów, jakim dowodziłem, i rekomendowała natychmiastowy awans na komandora podporucznika. Podpisał ją admirał Patterson, legendarny ze swojej surowości dowódca teatru. Morrison zamknął bazę danych i siedział w swojej koi, wpatrując się w ścianę, czując, jak cała waga jego błędu opada na niego. Wyzywał i obraził oficera, którego doświadczenie bojowe przewyższało jego własne, którego odwaga była sprawdzona w najniebezpieczniejszych sytuacjach, a wiedza taktyczna pochodziła z lat prawdziwych operacji ratujących życie. Następnego ranka stał przed gabinetem porucznik Chen, niepewny, jak w ogóle zacząć przepraszać za swoje zachowanie.
Spędził całą noc na zastanawianiu się, co powiedzieć, ale każde podejście wydawało się niewystarczające. Zapukał. Usłyszał jej głos zapraszający do środka. Siedziała za biurkiem, przeglądając raporty wywiadowcze. Na mundurze widać było brązową gwiazdę wśród wstążek. Starszy podoficerze Morrison, powiedziała bez podnoszenia wzroku. Zastanawiałam się, kiedy pan przyjdzie. Morrison wszedł i zamknął drzwi. Ma'am, muszę przeprosić. Wczoraj wieczorem zrobiłem research i dowiedziałem się, że nie jestem dokładnie tym niedoświadczonym biurwą, za jakiego panią miałem. Chen przerwała mu, w końcu podnosząc wzrok z lekkim uśmiechem. Twarz Morrisona zapłonęła wstydem. Ma'am, nie wiem, co powiedzieć. Moje zachowanie było całkowicie niestosowne. Okazałem brak szacunku, nie tylko pani stopniowi, ale pani służbie i poświęceniu. Chen odchyliła się na krześle, przyglądając się jego twarzy. Niech mi pan powie jedno, Morrison. Dlaczego założył pan, że nie zasłużyłam na swój stopień? Morrison z trudem dobierał słowa, które nie pogorszyłyby sytuacji. Chyba myślałem, że ponieważ jest pani młoda i drobna i kobieta i nie pasuje do mojego wyobrażenia o weteranie bojowym. Chen wstała i podeszła do niego. Mimo różnicy wzrostu jej obecność wypełniała pokój. Morrison, powiem panu coś, co może pana zaskoczyć. Pańska reakcja nie była niczym niezwykłym. Całą karierę zmagam się z takimi założeniami. Jedni widzą te belki i myślą, dostała je po znajomości. Inni patrzą na mój wzrost i zakładają, że nie nadążę w walce. Morrison spojrzał w podłogę, zbyt zawstydzony, by spojrzeć jej w oczy. Ale musi pan zrozumieć jedną rzecz. Ciągnęła Chen głosem coraz poważniejszym. Za każdym razem, gdy ktoś robi takie założenia, nie obraża tylko mnie. Obraża wszystkich, którzy służyli ze mną, każdą misję, którą razem wykonaliśmy, każde poświęcenie. Morrison poczuł, jak ściska go w gardle. Ma'am, teraz to rozumiem. Po prostu nie wiem, jak to naprawić. Chen podeszła do ściany, gdzie wisiały zdjęcia. Morrison zobaczył ją w pełnym oporządzeniu bojowym, stojącą z różnymi jednostkami na pustyni. Na jednym zdjęciu ściskała dłoń żołnierzom, którzy wyglądali, jakby właśnie wyszli z ciężkiej walki. Wie pan, co przedstawiają te zdjęcia, Morrison? Pani misje, ma'am. Przedstawiają drużyny, Morrison. Grupy ludzi, którzy nauczyli się ufać sobie nawzajem, niezależnie od stopnia, wzrostu, płci czy pochodzenia.
Nauczyli się, że walka ujawnia charakter, a nie założenia. Odwróciła się do niego. Dam panu wybór, Morrison. Może pan resztę czasu na tej bazie unikać mnie z powodu wstydu, albo wyciągnąć lekcję z tego doświadczenia i stać się lepszym marynarzem i lepszym kolegą z drużyny. Morrison wyprostował się, w końcu znajdując głos. Ma'am, chciałbym dostać szansę na naukę, jeśli pani pozwoli. Chen uśmiechnęła się, tym razem szczerze i ciepło. Miałam nadzieję, że pan to powie. Właśnie organizuję zaawansowany program szkolenia taktycznego łączący operacje wywiadowcze z technikami walki specjalnej. Potrzebuję doświadczonych SEALów do szkolenia pozostałych uczestników. Oczy Morrisona rozszerzyły się. Ma'am, po tym jak panią potraktowałem, zaufa mi pani w swoim programie? Morrison, niektórzy z najlepszych dowódców, jakich znałam, to ludzie, którzy uczyli się na własnych błędach i rośli dzięki nim. Pańskie umiejętności SEALa są dokładnie tym, czego potrzebuje ten program. Pytanie, czy potrafi pan współpracować z oficerami i marynarzem, którzy nie pasują do pańskiego wyobrażenia o tym, jak powinien wyglądać wojownik. Morrison stanął na baczność. Ma'am, wierzę, że potrafię. Byłoby dla mnie zaszczytem. Gdy Morrison wychodził z gabinetu Chen, zrozumiał, że spotkanie z młodą porucznik nauczyło go czegoś o wiele cenniejszego niż jakiekolwiek ćwiczenie. Nauczył się, że prawdziwa siła i odwaga przybierają różne formy, a najgorszy błąd, jaki może popełnić wojownik, to niedocenianie sojusznika na podstawie wyglądu. Wieść o zmianie postawy Morrisona szybko rozeszła się po bazie. Gdy ludzie widzieli, jak twardy SEAL okazuje szczery szacunek porucznik Chen, wysyłało to mocny sygnał o tym, by oceniać ludzi po czynach, a nie wyglądzie. Mesa, która była świadkiem ich pierwszego starcia, stała się miejscem, gdzie Chen witano z szacunkiem, na jaki zawsze zasługiwała jej kartoteka. Morrison stał się jednym z najskuteczniejszych instruktorów w jej programie taktycznym, a oboje zbudowali relację zawodową opartą na wzajemnym szacunku i wspólnym dążeniu do doskonałości. Nigdy nie zapomniał lekcji, jakiej udzieliła mu Chen i przekazywał ją każdemu marynarzowi, którego szkolił. Lata później, gdy pytano go o najważniejszą lekcję całej kariery wojskowej, zawsze opowiadał historię porucznik Chen. Jak cicha godność i udowodniona odwaga młodej oficer nauczyły go, że prawdziwi wojownicy przybierają różne kształty i rozmiary, a liczy się tylko to, co ktoś jest gotów poświęcić dla swojej drużyny i kraju.